Dzień dobry, dzień dobry moi drogi, witajcie w kolejnym filmie i dzisiaj oczywiście test nowości makijażowych. Sprawdziłam, co nowego słychać w drogerii Rossmann. Przed chwilą dosłownie z niej wróciłam i promocja trwała na ten podkład, mój ulubiony zresztą, True Match Nude, ta wersja serum, i kupiłam jaśniejszy odcień 0,5 do 2, ponieważ 2 do 3 to był odcień, który kupiłam za pierwszym razem i niestety on już jest za ciemny, ja mam kolorystykę bardzo teraz zimową i bardzo jasną. Uwielbiam ten podkład, więc bardzo się cieszę, że będę miała dopasowany do mojej kolorystyki, mam nadzieję. To sobie dzisiaj też sprawdzę, zrobię też porównanie, jeżeli macie ochotę zobaczyć, jak prezentują się te dwa odcienie. Nowy róż z Eveline Cosmetics, to jest kremowa wersja różu. Też jestem ciekawa, jaki rodzaj pąsa nada moim policzkom. Skończyły mi się też maskary, więc postawiłam na nowość z Loreal Telescopic Lift. I tak, wokół tej maskary ostatnio zrobiło się bardzo, bardzo głośno w sieci, natomiast ja nie będę się rozwodziła na temat tego czarnego PR-u, ale bardzo jestem ciekawa, jaki efekt nada moim rzęsom. Też nie była tania, ponieważ kosztowała około 76 zł, więc jak na maskarę drogeryjną, no to cena jest dość wygórowana. Ja zawsze byłam zdania, że jesteśmy w stanie kupić tanie maskary, które naprawdę dają rewelacyjny efekt. No ale sprawdzę, przetestuję, jaki efekt nada moim rzęsom, sprawdzę też, jak się będzie utrzymywała w trakcie dnia, czy się kruszy, czy się osypuje, czy się rozmazuje. Dzisiaj leje, wieje, jest potworna pogoda, więc po prostu idealny dzień na przetestowanie maskary, więc wrócę do Was wieczorem. I jeszcze szybki test palety, którą dostałam od Cosibelli już jakiś czas temu, ale dzisiaj idealnie pasuje do mojego ubranka. Serdecznie zapraszam na test nowości makijażowych. Jedziemy. Brwi już mam pomalowane, ogarnięte, więc dzisiaj nimi nie będziemy się zajmować. Zresztą tutaj nie pojawiło się nic nowego. Zajmiemy się natomiast podkładem True Match Nude od Loreal i tej najjaśniejszej wersji kolorystycznej 0,5 do 2. I powiem tak, przeskok między tą jedynką, w sensie najjaśniejszym odcieniem 0,5 do 2, a kolejnym 2 do 3 jest bardzo duża. Tutaj mamy odcień bardzo jasny, porcelanowy w chłodnej tonacji i tutaj już jest ciepły kolor o takim opalonym odcieniu. Ja używałam tej dwójki 2 do 3 w lecie, a ten, mam wrażenie, będzie troszeczkę za jasny dla mnie właśnie w tej zimowej porze, kiedy nie jestem w ogóle opalona. Jeżeli tak będzie, pomieszam sobie dwa te odcienie. Poczekajcie, najpierw trzeba wstrząsnąć, bo tutaj formuła jest bardzo, bardzo płynna. I to jest połączenie serum z podkładem o stopniu krycia, który możemy budować. Na buteleczce jest bardzo lakoniczna informacja, skoncentrowane serum w podkładzie. Nadaje sprężystość jak serum, kryje jak podkład. Najpierw sobie ocieram zawsze tą pipetkę o dłoń, bo na niej osadza się zawsze bardzo dużo podkładu i później wylewam z pipetki. Konsystencja, wiecie, że ona jest bardzo, bardzo płynna. Zresztą robiłam test tego podkładu i odcień, no jasny i chłodny. I od razu zrobię swatcha odcienia 2 do 3, 0,5 i 2 do 3. Duży przeskok, zarówno w jasności, jak i w temperaturze, bo jasny jest prawie biały i chłodny, natomiast kolejny już, czyli drugi w kolejności, jest ciepły i dość ciemny. Ale nic to. Tym będę się martwiła później. No i jak tu <laughs> dobrać swój idealny odcień? I w tym wypadku najgorsze jest to, że ten podkład nie ciemnieje, więc nie mogę liczyć na to, że on się dopasuje. Jedyne, co mogę zrobić, to po prostu zmieszać go z dwójką albo zmieszać go z innym podkładem. Bodziałam sobie kosmyk włosów. O, myślałam, że będzie dobrze. Chociaż już tak po tej butelce tknęło mi w drogerii, że może być za jasny. Chociaż miałam z tyłu głowy, wiecie, możliwość zmieszania go właśnie z tym ciemniejszym. Trochę jestem zawiedziona, bo tak wielka marka makijażowa z tak ogromnym doświadczeniem w tworzeniu kosmetyków, z taką tradycją, robi taki duży przeskok kolorystyczny między tym najjaśniejszym odcieniem, a zaraz kolejnym. I pomijam fakt formuły, bo ona tutaj jest naprawdę fantastyczna. Podkład wygląda przepięknie, możemy go budować, skóra nie jest przemalowana, jest świetlista, jest nawilżona, bardzo ładnie utrzymuje się na skórze mieszanej. No to dobranie sobie tego idealnego odcienia dla mnie stanowi wyzwanie, nie lada. Będę musiała dołożyć sobie troszeczkę tego ciemniejszego. Ok, myślę, że wystarczy. Jest poprawnie w tym momencie. Korektor to Wonder Match z Eveline Cosmetics w odcieniu 15, ale już nie będę nakładała na centralną część twarzy, bo nie ma takiej potrzeby. Jestem wystarczająco tam rozjaśniona, więc tylko na powiekach i w wewnętrznych kącikach. Ok, myślę, że baza jest zrobiona. Możemy więc przejść do różu w kremie, a raczej produktu, który producent opisuje jako 4 w 1. Mamy tutaj róż i pomadkę Eveline Cosmetics Wonder Match. Ja mam go w odcieniu 01. Nie wiem dlaczego 4 w 1, skoro jest to róż i pomadka. To czym są pozostałe dwie rzeczy? Nie wiem. W formule tego różu i pomadki możemy znaleźć m.in. niacynamid, skwalan i peptydy. I mamy tutaj produkt zapakowany jak klasyczny błyszczyk z aplikatorem.
A odcień 01 jest taką ładną brzoskwinką, to jest odcień taki koralowy. W formule róży w płynie. Oczywiście ważna jest intensywność koloru, ale to, co mnie chyba najbardziej interesuje, to jest to, czy on będzie naruszał warstwę podkładu, bo czasami tak się zdarza, że tego typu róże potrafią to zrobić. Czyli rozpuszczają po prostu podkład i tworzą plamy. Ok. Pigmentacja jest niezła. To nie jest taki transparentny różyk. Na opakowaniu było napisane, że możemy go nałożyć palcem, gąbką albo pędzlem. W pierwszym momencie myślałam, że zrobię to pędzlem, ale po tak intensywnej pigmentacji trochę się obawiam, więc nałożę palcem. Myślę, że będę miała po prostu większą kontrolę. Ok, aplikuje się poprawnie, chociaż liczyłam na troszeczkę większy efekt rozświetlenia i nie rozpuszcza podkładu. Ładny. Będzie to produkt zastygający, bo już widzę, ale jeszcze jest na tyle elastyczny, że mogę popracować z drugim policzkiem. Ok, bardzo fajnie się rozprowadza palcem. Jeżeli słyszycie jakieś huki i trzaski, to jest wiatr, który potwornie dzisiaj szaleje. Świeżo, fajnie. Nic się tutaj pod spodem nie rozpuszcza, nic nie plami, jest ok. Ale myślę, że nawet mogłabym poszaleć z większą ilością. Fajny jest ten efekt, taki bardzo naturalny, rzeczywiście jakby ten nasz naturalny pąs się wydobywał, wiecie, spod podkładu. Ok. I teraz mogę się przypudrować. Nie ryzykowałabym nakładania kremowego różu czy bronzera na przypudrowaną twarz, bo w momencie, kiedy ona jest mokra, kiedy jest lepka, te konsystencje mają szansę się połączyć. Ale jest to również pomadka, więc zaaplikujmy na usta. Usunę tylko maść. W dalszym ciągu z witaminą A. Dziękuję za wszystkie pomocne rady odnośnie spierzchniętych ust. Będę je sukcesywnie wypróbowywać. Pojawiały się różnego rodzaju oleje, olejek z czarnuszki, pojawiały się Blistex chyba pomadki, pomadka z peelingiem z Sylveco, ją znam. Czekajcie, nałożę tylko jeszcze trochę podkładu na usta.
Jasno. Zrobiłam to dlatego, bo po prostu obawiam się, że ten odcień może być niewidoczny na mojej naturalnej czerwieni wargowej, bo ja mam dość ciemne usta. Dlatego troszeczkę je wybieliłam. Teraz nie wiem, czy tak bezpośrednio? Nie, chyba nie. Nałożyłam znowu sobie na dłoń i wklepię. No, ma ten produkt mocny pigment. I co jest fajne w tej technice, to jest to, że zachowamy harmonię w makijażu, że ten sam kolor pojawi się na policzkach i później na ustach, chociaż mam wrażenie, że dla mnie na ustach jest troszeczkę za jasny. Potrzebowałabym więcej definicji w postaci właśnie na przykład brązowej kredki. Ale formuła na ustach zachowuje się całkiem, całkiem poprawnie. Więc zaraz sobie pewnie dopracuję jeszcze brązową kredką, ale przejdźmy do makijażu oczu i paletka z Romand. Ona dzisiaj naprawdę będzie mi pasowała zarówno do tego brzoskwiniowego odcienia różu, jak i ust. Wiecie co? Cofam to, co powiedziałam odnośnie wyglądu tego różu czy pomadki na ustach. Jednak osadziła się w tych moich spierzchniętych, suchych skórkach i nie wygląda to estetycznie. Jednak widać to matowe wykończenie. Niestety. Być może na zdrowych ustach, takich wiecie, gładkich, nie byłoby to widoczne. Niestety u mnie jest, więc niezbędny będzie błyszczyk, ale to za chwilę. Paletka Romand. Jeżeli pamiętacie, testowałam z tej marki podkład w gąbeczce i wraz z tym podkładem chyba dokładnie przyszła ta paleta, tylko ona przeleżała kilka tygodni, bo w kolejce do testów czekało innych kilka rzeczy, które chciałam przetestować, ale ona mi się niezwykle spodobała właśnie ze względu na swoją neutralność. Mamy tutaj chłodne brązy, róże, brzoskwinie, 10 cieni, z czego 6 jest matowych i 4 błyszczące. Tak, to jest dość grubo zmielony brokat. Przynajmniej ten jeden, który dotknęłam, ale bardzo ładnie połyskuje. Zdecydowanie ten, który dotknęłam, to jest odcień chłodny. Tu jest coś ciekawego. Też dość grubo zmielony brokat, ale on się mieni już na brązowo-różowy, taki syreni odcień. Te drobinki są rzeczywiście dość masywne. O, ten też jest masywny.
To jest taki kremowy brokat. Tutaj w takiej kremowej masie mamy zatopione bardzo ładnie połyskujące, ale dość duże drobiny. I jak można się spodziewać, ja dzisiaj będę wykorzystywała głównie maty w makijażu. Teraz nałożę ten brzoskwiniowy odcień na całą ruchomą powiekę. Na powiece mam tylko bazę w postaci korektora i nakładam dość puchatym pędzelkiem, bo chciałabym uzyskać równomierny kolor rozłożony na całej powiece. Aplikacja jest dość przyjemna i formuła też poprawna. Tutaj nie mam się do czego przyczepić. Nie są te cienie suche, ale nie jest to takie jakieś super miękkie też masło. Okej. I teraz płaskim pędzlem ten jaśniejszy odcień różu wyląduje tu w wewnętrznym kąciku. No na pewno nie są one kredowe. Ten jasny, bardzo delikatny. I tą jakoś nazwałabym poprawną, ale nie powalającą. Taką, wiecie, poprawna, ładna paletka do makijaży dziennych. Ciekawa jestem jeszcze, jak z najciemniejszym odcieniem i czy on mi się tutaj przyklei do zmatawionej już powieki. Nakładam ten najciemniejszy brąz, a raczej taką śliwkę. Okej, coś się tu przyciemnia. Ona jest taka bezpieczna, ta paletka. Taka, że wiecie, krzywdy sobie nie zrobimy, a ładne twarzowe odcienie. Całkiem przyzwoicie się to tutaj i blenduje, i łączy, i przyciemnia. Nie chciałabym zrobić dzisiaj zbyt mocnego makijażu oczu, bo wtedy możemy nie zobaczyć realnego efektu, jaki da mi maskara. I też myślę, że zostaniemy w macie. Dobra, zanim przejdziemy do maskary, nałożę bezbarwny błyszczyk na usta. Nie wiem, czy jesteście w stanie zobaczyć to, co się tutaj dzieje. Ta formuła osadziła mi się na suchych skórkach. Ja wprawdzie czuję taką kremową konsystencję, półkremową, to nie jest taki totalny, zupełny mat, ale mimo wszystko osadził się ten produkt. Tak, żeby nie przekłamywać odcienia tej pomadki, nałożę bezbarwny błyszczyk. Dobrze, przejdźmy do testu maskary Telescopic Lift. Kupiona maskara w Rossmannie. W internecie, w drogeriach internetowych jesteście w stanie kupić ją w cenie około 50 zł, co i tak moim zdaniem na maskarę jest dość wygórowaną kwotą, bo wielokrotnie już miałyśmy okazję się przekonać, że fajne maskary można stworzyć za ułamek tej kwoty, czy sprzedawać za ułamek tej kwoty, powiedzmy za 15 do 20 zł.
Takie maskary, naprawdę rewelacyjne. Testowałam, pokazywałam. Cóż, jestem niezmiernie ciekawa. Więc tak, opis. Telescopic Lift od L'Oréal Paris daje efekt wydłużonych rzęs aż do 5 mm. To jest zdanie z gwiazdką, więc test instrumentalny na 27 kobietach był przeprowadzony. Innowacyjna szczoteczka z technologią podwójnych haczyków precyzyjnie chwyta i unosi rzęsy, a formuła z ceramidami pozostawia je zdefiniowane i sprężyste, bez sklejenia, rozmazywania, osypywania czy ciężkości. Ok, moje pierwsze otwarcie, nie otwierałam wcześniej. Silikonowa szczoteczka z bardzo małymi wypustkami i ona jest podzielona na pół. Jedna połówka jest wyposażona w wypustki, a po drugiej stronie szczoteczka jest płaska. Ona jest zupełnie płaska. To tak jakby, kurczę, nie wiem jak to nazwać. To jest taki, wiecie, jeż, ale tylko na jednej połowie. Tą płaską to w ogóle powinnyśmy malować. Dobra, i formuła tuszu jest gęsta. Od razu jest gęsta. Nie będę wchodziła w dyskusję o tym, dlaczego ta maskara w ostatnim czasie stała się tak popularna. Myślę, że jeżeli Was to interesuje, to możecie wpisać po prostu Telescopic Drama w YouTubie i wszystko wyskoczy. Ale to jest doskonały przykład na to, że marka osiągnęła swój cel. Nieważne jak mówią, ważne, że mówią. I poszłam do Rossmanna i kupiłam tą maskarę z ciekawości po prostu. Myślę, że jeżeli chodzi o całą tą sytuację, to życie zweryfikuje, obserwatorzy zweryfikują. Dobra, wytarłam cały nadmiar, takie mam wrażenie, i bardzo dużo tutaj było tej maskary, także całe wejście jest zapchane tuszem. Formuła jest naprawdę bardzo gęsta. Okej, jedziemy. Pierwsze pociągnięcia. Dobra, już czuję, że maskara jest dość twarda. Te wypustki są rzeczywiście króciutkie, co na pewno będzie ułatwiało pracę. Na razie nie są sklejone. Są ładnie porozdzielane. Nieodparte mam wrażenie, że ona natychmiast zastyga. Wiecie, że nie mam takiej możliwości dopracowania sobie tych rzęs, że one automatycznie są suche. Ja nawet słyszę takie ocieranie o... No, <laughs> słyszę, to po prostu słyszę. Ok, i tak wygląda jedna warstwa. Ja mam wrażenie, że ona natychmiast zastygła. Przynajmniej... Nie. Nie, tego nie widzę. Słuchajcie, osypały mi się opiłki, ale czy to jest cień do powiek, czy to jest tusz?
Ale to jest widoczne tylko z tej strony. Miałam nadzieję, że to się nie wydarzy. Ok, zdjęłam. I powiem tak, po pierwszej warstwie wygląda to naprawdę bardzo, bardzo porządnie. Rzęsy są ładnie rozdzielone. Nie wiem, czy są wydłużone, natomiast na pewno nie są posklejane i to duży, duży plus. Zauważyłam kilka opiłków pojedynczych na policzku. Zobaczymy, czy sytuacja się powtórzy po drugiej warstwie. Zanurzyłam znowu szczoteczkę i znowu jest bardzo, bardzo dużo tuszu, który, wiecie, osadził się tutaj na kołnierzu w momencie, kiedy wycierałam tą szczotkę, bo bałam się taką ilość nałożyć na rzęsy. Jeszcze wycieram. Ale efekt jest naprawdę ok. Dobra, i pierwsza warstwa już zastygła. Ja słyszę takie pocieranie plastiku o suche rzęsy. Nigdy wcześniej mi się to nie zdarzyło, ale tutaj ewidentnie to słyszę. Okej, druga warstwa. O, już efekt jest bardzo mocnego pogrubienia. Uhuhu. Na pewno widzę tu objętość. Dużą objętość. Odbiła mi się jakaś kropka na powiece, ale to pewnie moja wina. Trochę 3D i zdecydowanie można z tą maskarą przesadzić. Słuchajcie, nie no, sypie się. Widzę kilka opiłków. Ok, mamy tutaj efekt bardzo mocnego pogrubienia. Czekajcie, muszę sobie tylko usunąć to, co mi tutaj opadło. Nie wiem, co to jest za efekt. A, to nie odbiłam sobie. To też był jakiś opiłek dziwny. I dolne rzęsy. No, na pewno szczoteczka jest dziwna. Szczoteczka jest dość sztywna, trochę drapiąca i ja ją słyszę. Ok, i widzę, że można uzyskać efekt grudek na końcach rzęs, jeżeli nałoży się jej za dużo. Druga warstwa, no to już jest efekt naprawdę mocnego pogrubienia, rozdzielenia jednocześnie, więc uważam, że jest naprawdę bardzo, bardzo przyzwoicie. Ok, i jedziemy. Naprawdę nie wiem, w jakim celu ta szczoteczka jest podzielona na pół. Dobra, i fajne też jest to, że uzyskuje ładny efekt zaraz po otwarciu, czyli jest to świeży tusz, a zachowuje się, jakby oddychał ze 2 tygodnie. Dobra, ja teraz przekręcę tą szczoteczkę i sprawdzę, co ona ma na celu, czyli tak jakby głaskam sobie rzęsy tą płaską częścią.
Nie wiem po co, bo to <laughs> nic nie daje. Ciekawa jestem, czy to jest tylko w trakcie aplikacji, czy on też będzie się osypywał w trakcie dnia. Na szczęście to są opiłki takie, wiecie, bardzo, bardzo suche, które, o, można sobie szybciutko usunąć.
I tak wygląda ta maskara w zbliżeniu w świetle dziennym na moich rzęsach. Uważam, że jest naprawdę bardzo poprawnie, rzęsy są rozdzielone, ładnie podkreślone. Natomiast co do pomadki mam zastrzeżenia, bo teraz dokładnie widać, jak bardzo osadziła się na moich ustach i niezbędny był błyszczyk. Dobrze, ja do Was wracam za kilka godzin na podsumowanie trwałości maskary.
Dobry wieczór, moi drodzy, jest godzina 20:49, prawie 21. Jedyny sprzęt, na którym mogę Wam to pokazać, jest mój telefon, na którym mam podgląd. Nie wiem, czy wyostrzy aparat, ale może zobaczycie. W każdym razie 20:49, powiedzmy, że 7-8 godzin minęło od momentu aplikacji maskary. Sprawdzamy dzisiaj trwałość. Czy się osypała? Widzę pojedyncze opiłki. Czy się rozmazała? Nie. Ale delikatnie odbiła się na górnej powiece, więc to ewidentnie jest zauważalne. Nie jakoś masakrycznie, miewałam gorsze egzemplarze, ale miewałam też lepsze. Większość maskar jednak u mnie się odbija na górnej powiece i to jest ten fragment, nad którym muszę zawsze popracować i tutaj dość dobrze też zmatowić tą część mojego oka, no bo rzeczywiście ja mam oczy głęboko osadzone i nic zadziwiającego, że maskary się odbijają, ale była tutaj mowa, że ta tego nie robi, więc czy kupiłabym ją po raz kolejny za 76 zł? Nie, chyba nie. Słuchajcie, no to jest zbyt wygórowana cena. Miałam lepsze maskary, które kosztują też mniej. To, co na pewno zasługuje tutaj na podkreślenie, to jest przepiękny efekt pogrubienia rzęs. One rzeczywiście nie są sklejone, bardzo ładnie są wydłużone, ślicznie są podkreślone te rzęsy, więc jako klasyczny tusz spełnił swoją funkcję i bardzo ładnie podkreślił rzęsy. Ja się nie napracowałam, w zasadzie dwie warstwy i to w bardzo szybki sposób udało mi się uzyskać, więc pod tym kątem jest naprawdę super. Ale sprawdźmy, czy równie łatwo jak ją zaaplikowałam, uda mi się też ją usunąć. Płyn micelarny z Basic Lab nalewam trochę na wielorazowy płatek. To jest bardzo skuteczny płyn i radzi sobie z większością tuszy, więc mam nadzieję, że tutaj też sobie poradzi. Rozkładam ten płyn na całym waciku i sprawdzamy. Aha, chciałam jeszcze zauważyć, że cienie też bardzo dobrze się utrzymały, nic się nie zrolowało, nic nie zjechało, więc jest ok. Będę chyba musiała trochę potrzeć, chociaż ok, z górnych rzęs chyba zeszła. Nie, jest w porządku.
Ok, tutaj nie ma większego problemu, nie zachowuje się jak taka toporna, wodoodporna maskara. Bardzo ładnie, bardzo ładnie zeszła. Dobrze, moje drogie, test zakończony. Ja idę zrobić demakijaż. Pamiętajcie, że wszystkie linki do użytych dzisiaj kosmetyków, jeżeli cokolwiek Was zainteresuje, znajdziecie w opisie pod tym filmem, także śmiało rozwijajcie opis, tam wszystko powinno się znaleźć. Jeżeli ten odcinek Wam się spodobał, będzie mi oczywiście super przyjemnie, jeżeli zostawicie łapkę w górę, zostawicie subskrypcję. Jak zawsze czekam na wszystkie Wasze komentarze. Dzisiaj kończę, ale widzimy się już niebawem za tydzień w kolejnym odcinku. Do zobaczenia!